Tak mi się wydaje, że te trzy książki są po pierwsze różne od, od innych książek, po drugie rzeczywiście, że coś się w tym roku w literaturze zmieniło. No myślę na przykład o re- realizmie magicznym, który był jakimś takim nurtem w latach dziewięćdziesiątych. No od tego na przykład Tokarczuk za, zaczynała, ale później ten realizm magiczny jakoś zniknął pod naporem realizmu i literatura raczej stawiała sobie zadania właśnie jakoś pokazywania rzeczywistości. A tutaj w tym roku mamy i nawet wśród nominowanych jednak i Weronika Murek, której bliska jest tradycja realizmu magicznego, tego iberoamerykańskiego, ale ona też coś takiego wprowadza na gruncie polskim. I e, książka Pod krzywdzie też sięga po, po narzędzia re- realizmu magicznego, więc po pierwsze realizm magiczny, po drugie wieś. Wydawało się, że ta wieś polska po pierwsze już dawno nie istnieje w takim kształcie tradycyjnym, po drugie od Myśliwskiego też nie była takim jakimś źródłem literackim, a, a tutaj się okazuje, książka Andrzeja Muszyńskiego nie jest jedyną tegoroczną książką, która opowiada o wsi, o nieistniejącej polskiej wsi. Wydobywa słowa, wydobywa postaci, wydobywa krajobraz. Nagle się okazuje, że to jest właśnie źródło, źródło literackie, a nie na przykład Warszawa, a nie życie słoików, a nie korporacje, tylko gdzieś młodzi pisarze właśnie sięgają po ten sposób pisania, czyli realizm magiczny i po tę tematykę, czyli właśnie polską wieś. Także Paszporty polity- polityki, nominacje do paszportów polityki odzwierciedlają rzeczywiście nowe zjawiska w literaturze.
To są młodzi autorzy, a czy posiadają już swój język, czy każdy z nich operuje własnym językiem?
To są niezwykle oryginalni pisarze i to jest zadziwiające, bo Weronika Murek jest debiutantką. To jest jej pierwsza książka, od razu niezwykle dojrzała, odważna, brawurowa, właśnie zaskakująca, też jakby trudna do porównania z czymkolwiek innym. Równie, równie własny język ma Andrzej Muszyński, który, który też operuje metaforami. To jest prawie takie przełożenie języka poezji na prozę. A Łukasz Orbitowski też jest osobowością, on jest najbardziej dojrzałym pisarzem, już ma kilkanaście tytułów, kilkanaście książek napisał z innych gatunków, sam nie wie ile.
Sam nie wie ile.
Natomiast rzeczywiście w tej książce też doszedł do takiej maestrii językowej, takiej właśnie jakiejś prostoty, takiej, takiej właśnie zdań, które niezwykle precyzyjnie opisują rzeczywistość, ale też gdzieś sięgają poza literaturę faktu. Także każdy z nich jest osobowością literacką. Bardzo się cieszę, że właśnie, no, że tak świetne są te nominacje, bo to rzeczywiście każdy z nich, każdy z nich zasługuje na paszport polityki.